Ale nie wycierajcie swoich mord zdradzieckich nazwiskiem mojego świętej pamięci brata.
And you were afraid to be my debt.
Bał się pan być moim dłużnikiem.
I didn't want to get into trouble.
Nie chciałem kłopotów.
I understand.
Rozumiem.
W rządzie Prawa i Sprawiedliwości otrzymywali nagrody za ciężką, uczciwą pracę i te pieniądze się im po prostu należały.
Pozbyliśmy się kasyn. Nie czerpiemy zysków z żadnej nielegalnej działalności.
Karalną i to jest przestępstwo i za to pan będzie siedział.
No to niech cierpią tak jak ona. A każdy pański wróg byłby i moim wrogiem. I bałby się pana.
Sound suppression water system armed. T minus 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. And liftoff of the Space Shuttle.